Siemanko, z tej strony megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Batek.
Siemka.
I dzisiaj jest już to... Nie, w sumie to dopiero trzeci odcinek z Pokémon Go, ale część druga. Pierwsza część nam się nie udała, bo się jakby za szybko przerwała i postanowiliśmy zrobić część drugą tego trzeciego odcinka.
No, to lepsze niż nic, chociaż wiem, że większość ludzi nie lubi Magnesa. Bez urazy, ale nie jesteś jeszcze popularny.
No wiem, nie, że nie lubi, tylko po prostu nie zna mojej nazwy, nie zna filmiku.
Koffing!
Dawaj, łap go.
No, jest spoko.
Przynajmniej zbieramy na ewolucję. Kurde!
Ale skubany.
No. To było normalnie straszne. No, podkręcone. <laughs> Dobrze, brawo. Dobra, zaraz, my tu byliśmy przecież.
Nie.
A no nie.
Koffing złapany!
Ej, wyobrażacie sobie y,
Za chwilę będziemy mogli go...
ewoluować.
Ej! Pokémon! A mi nawet nie wyświetliło, że jest.
Trzymaj. I nie mamy go.
Nie mamy.
Pokémon Szyszka. Sorry, <laughs> sorry.
Masz piętnaście procent.
Nie, dziewiętnaście.
Jest. On jest dosyć słaby, więc go i tak byś ten złapał.
Nice. Po prostu się za bardzo nie opłaca. Ale tam lep...
Go się niezbyt opłaca, ale zawsze można...
Ale lepsze to niż nic, nie?
No, przynajmniej wpis do Pokédexu i uzupełniony. On najgo... On ma ewolucję?
Ej, słyszysz? No.
Lol.
Ej, tu jest przekleństwo, jak my cały czas mówimy wpis do Pokédexu. Słyszysz?
Wpis.
No, wpis do Pokédexu.
Prze... Ty... To jest coś dziwnego.
Wpis do Pokédexu. Co?
Czekaj, gdyby... Ja się muszę poobracać. Chodźmy. A w sumie ten jest drugi taki dziwny kryształ.
<laughs> Aha.
Dajcie znać, co oznaczają te kryształy. Idziemy tu w prawo czy w lewo?
No bardziej tam.
Dobra. Jak, jak jesteście ciekawi, poszliśmy w lewo.
No choć mało kto jest ciekawy, bo nie wiecie, gdzie jesteśmy. Widzicie tylko świat Pokemonów, nie?
Ja bym sam tak wolał. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy, bar- czy woleliście by taki normalny świat, czy by świat z Pokemonami.
A
Ja stanę, ja na bank z Pokemonami.
ja świat z Pokemonami.
Taki normalny świat jest nudny. Ja bym chciał mieć startera Charmandera.
No i pewka.
Jakby jakiś bandyta do mnie podszedł, to bym go spalił. Proste. Ej, patrzcie, patrz.
Ej, ty, te, ty, tu jesteśmy blisko bazy, ko jesteśmy... Tu jest gym! Tu jest gym od nich.
Co?
Przecież tutaj gdzieś...
Ej, patrz, patrz. Patrz, co ja teraz robię. O!
Skoczył, skoczył ze schodka. Wow, w jakim coś.
Czekaj. Ej, patrz. Patrzeć tu?
Mm.
O!
Atakujesz ich?
Kogo?
Czekaj, to Koffing ma? Nie, Koffing ma dużo życia. A atakujesz, atakujesz ich gym?
Po co?
Mm. Nie wiem, by zrobić... A nie, nie możesz, bo nie masz tego specjalnego przedmiotu.
A no. W końcu.
Ale chodź.
Wiem, gdzie jesteśmy. Byliśmy już.
No byliśmy.
Niestety.
Tutaj jest niedaleko.
Bo my już całe miasto chyba okrążyliśmy.
Nie no. Połowa osiedla.
Nie, całe osiedle.
O nie, skraczamy z kursu. O nie, dobra. Idę do poke... Stopa.
Aha. Ej, patrz!
Chciałbym...
Ej, patrz, jaki śmietnik. Ej.
Szkoda, że nie możemy wam go uchwycić.
O, kozacko, ej, z liści.
Ale dziwny śmietnik.
No. Z liści zrobiony.
Anuluj, ma, masz za mało miejsca.
Spoko.
Mogę już kręcić?
Co?
Co?
Nie gadaj.
Mam to gdzieś.
Jakiś debil coś mówił.
Wiem. E, wyszłem z...
Co on mówił?
Nie wiem.
Jakiś debil. A gdzie my w ogóle no, jesteśmy?
Hmm. Chodź tam.
Dobra.
Hmm, bo już trochę nie wiem, gdzie jesteśmy.
A tam wiesz, gdzie jesteśmy?
Będę wiedzieć, spoko.
Spoko. Y, kochani, chcę złapać jeszcze jak, jakiś wariat z tym.
Ty tu.
Czy teraz łapię Pokemona ja, czy ty?
Co?
To łapię.
Ja.
O.
No teraz ja.
To mam do ciebie złą wiadomość.
Jaką?
W ogóle nie ma Pokemona.
I nie będzie. A będzie jakiś jeszcze?
No skąd ja mam wiedzieć?
Jesteś dobry w Pokemonach Go.
Ja w życiu w to nie grałem.
Aha, czyli jesteśmy tak samo dobrzy. Co nie?
Tutaj jest gym od nich? Nie. Masz szesnaście procent. Nie, to Pokemon. Gdzie Pokemon? Ekans. Spierdolił. Koszt patriotów. Atakujesz ich? Patrz, jak oni mają mało życia.
Dawaj, a jak?
Tutaj chyba.
Go battle.
E, to musisz sobie wybrać, kim chcesz.
Y, Rhyhorna chyba.
Kim walczyć. Rhyhorn?
Czy Larvitara?
Sir.
Rhyhorn czy Larvitar? Co?
Dan.
Go battle.
Go battle.
O nie, kochani.
Czekaj.
O nie, daj mi zawalczyć.
Je. Dobra, tutaj musisz po prostu klikać i chyba ruszać tym.
Dobra, daj, trzymaj. Dobra, kochani. Walczę z nim.
I tutaj
I co ja w ogóle mam robić?
bić go, klikać.
Kurczę, biję go, on jest słaby.
Ej, masz dig.
Robię dig.
O, pięknie. I pokonany!
I pokonany! Tak!
Teraz walczysz z drugim Pokemonem. Mogę ja teraz?
Mm. Dobra, teraz ty.
Magneton. Masz. Battle.
Battle.
Ja skąd... Ja... Dobra.
To jest... Dawaj go wal. Chyba go pokonasz szybciej.
Pyk, dig.
Dawaj, pokonasz go szybciej.
Pyk.
Dasz radę.
Jest Rhyhorn, pa! I myk! I pokonany!
<laughs> No, łatwo. O kurde.
Aerodactyl.
A, to troszkę trudniej będzie.
Ale to on nie jest aż taki dobry. Masz Horn Attack.
Kurczę.
Horn Attack.
Kurczę, on jest słaby.
Walcz go!
On jest słaby.
Yeah!
Ja, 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 kurde, niby to...
I my pokonamy ich gym! Ja walczę Arbokiem, dobra.
No.
Ja walczę z Arbokiem.
Ej, słaby. Ej, oni są słabi, kurde. Ja z Arbokiem, kurde, masz mało życia.
Pyk, pyk, horn attack, pyk, pyk, horn attack, horn, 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 horn. Not very effective.
Ej, kurde, ty to jeszcze wygrasz. Co? Pokonaliśmy ich gym.
Nie, i mają jeszcze Koffinga.
Ej, ale Rhyhornem nie, kimś innym. Jak się...
On ci się sam zmieni.
Aha, dobra. Koffing. Dawaj. Horn attack.
Ci chyba tu pa a, atak. Not very effective jest.
La Larvitar.
No, pyk, to jest Larvitar with Crunch.
Larvitar, wygrasz.
Atakuj! Win!
Jest!
Ty!
Pokonaliśmy ich gym?
Nie, jeszcze ja muszę zawalczyć ostatni raz.
Nie dasz rady.
Dam radę, spoko.
Nie damy rady.
Larvitar.
Nie damy rady. Masz Larvitara, on cię pokona.
Pyk, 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 pyk.
Za...
O, ale mnie... Dobra, pyk, pyk! Mój Venonat to jest jakieś gówno normalnie.
A w sumie to bardziej mój Venonat.
Pyk.